Kardynał Nycz wystąpił w reklamie, Kuria zabrała głos. Sieć obiegła ostatnio reklama, której bohaterem jest mężczyzna do złudzenia przypominający kardynała Kazimierza Nycza, wprawiając w osłupienie internautów i wywołując oburzenie. Teraz głos w sprawie zabrała archidiecezja warszawska. Stanowisko kurii jest jasne. Kazimierz Nycz opowiada, jak wyleczył osteochondrozę po 20 latach poszukiwania lekarstwa na tę chorobę, tak jest zatytułowany filmik, który od jakiegoś czasu krąży w internecie. Nazywam się Kazimierz Nycz i od 20 lat mam problemy z kolanami, mówi na nagraniu mężczyzna do złudzenia przypominający byłego arcybiskupa warszawskiego. Kardynał Kazimierz Nycz wystąpił w reklamie, Kuria reaguje. Teraz do sprawy odniosła się archidiecezja warszawska. W piątek, 21 czerwca, w mediach społecznościowych Kurii pojawiło się oświadczenie na ten temat. Jak przekazano, nagrania z rzekomym udziałem kardynał Kazimierza Nycza to deepfake, czyli oszustwo. Kardynał Nycz, podobnie zresztą jak żaden inny duchowny, nie wziąłby udziału w tego typu reklamie. Musimy uważać na tego typu przekazy reklamowe, ponieważ poprzez nie firmy w sposób niegodny próbują nakłonić klientów do zakupu ich produktów, ostrzega ksiądz Przemysław Śliwiński, rzecznik prasowy Archidiecezji Warszawskiej. Do oszustwa wykorzystano sztuczną inteligencję. Jak wyjaśniono, do stworzenia fałszywej reklamy wykorzystano sztuczną inteligencję, która na podstawie dostępnych w internecie nagrań z kardynał Nyczem wygenerowała tę właśnie reklamę. Gdy AI ma odpowiednio dużo dobrej jakości treści, potrafi perfekcyjnie nauczyć się i odwzorować mimikę, gestykulację, ton, barwę głosu i tym podobne. Tak spreparowane nagranie jest praktycznie nie do odróżnienia od prawdziwego, wytłumaczono.